Sami będziemy kowalami swojego losu.
Witam w kolejnym odcinku serii God of war Ragnarok. Dziś lecimy dalej Atreusem i musimy odnaleźć Freję. Aha, tam. Okej. Srebro zawsze się przyda. I czekaj, chyba mamy iść tutaj, tak. Nie. No nie, tutaj nie ma nic. Aha, tu jest skrzyneczka. To zawsze coś. Ach, nie mogłem go załatwić. Dobra, to wzięły skubane z zaskoczenia.
Alfa! Alfa!
Tak, dla upewnienia. Jeszcze kruka, ale to chyba zwykłe, no.
To chyba dobry kierunek. Naprawdę chciałbym mieć kompas.
Proszę. Jest i obozowisko. Prawdopodobnie Frei. Damy jej znać, że jesteśmy. Może doleciało. Tego się nie dałem. Ło. Jest i Jormungand. Ale oberwałem. Tam jest skrzynka. O, ten już był żywy. Oho.
Wow!
Alfa!
Full focus.
Alfa!
Okej. Czyli tak to wygląda. No, sprawdzam, czy nic tu nie wisi nad tym, ale nie. Tak dla upewnienia. Okej, jak to tutaj zrobić? Dobra, ja chcę jeszcze tu zobaczyć.
Dam radę, prawda? Tak, dam radę. I alfa!
Aha. Zawsze jakieś srebro i skrzynka. Pył, żużel. No i git. Aha.
Freja powinna być niedaleko. Muszę wypatrywać dużych drzwi. Alfa!
Proszę, to jest ta skrzynia, którą widzieliśmy. Klejona skóra, żużel, no i oczywiście srebro.
To ty, Atreusie?
Ho, jesteśmy tutaj.
Hej, tam w dole!
Hej! Opamiętałeś się wreszcie?
Tak, to znaczy, nie zmieniam zdania.
Ha! Masz wątpliwości?
No nie, no nie będziemy.
Bo ty ich nie miewasz. Lepiej się wahać niż żałować.
Jedno nie wyklucza drugiego. Idź dalej, a jestem pewien, że wkrótce będziesz żałował.
Alfa!
Pamiętaj, żeby krzyknąć, jak zaczniecie zabijać.
Dzięki, ale dodałeś mi otuchy. Tak, to te drzwi.
Okej, takie zwykłe przejście. I... O, już przy tym obozie.
Cześć, Frejo. No co, nie mogę odwiedzić dawnej znajomej? Nie mam złych zamiarów. To, że odpowiadam za śmierć twojego syna, nie znaczy... Dobra, o tym pewnie nie powinienem wspominać. Słucham, Frejo? Pytasz, dlaczego noszę to na szyi? Grot strzał, od której zginął twój syn? Dobre pytanie. Już po mnie.
Nie wiem, po co w ogóle idzie z nią gadać, ale siedzi tam. Jest tam Freja. Ja mogę ją? Nie, nie mogę ją.
To do dzieła. Frejo!
Powinieneś zostać Sindrim.
Czekaj! Przestań!
Twój ojciec. Gdzie on jest?
Nie tu!
Przysłał cię.
Nie! On nic nie wie!
Popełniasz błąd. On zabił mi syna. Skąd wiesz, że nie odpłacę mu tym samym?
Bo jesteś dobra!
O, o.
Nie bądź taki pewny. Co ty o mnie wiesz?
Wiem, że nadal żyję. Zanim zdecydujesz, co ze mną zrobić, uwolnij mnie i wysłuchaj.
Jeśli chcesz się wstawić za ojcem, to daruj sobie. Jego los jest przesądzony.
Ale wiesz, kto za wszystkim stoi.
Nie mogę powstrzymać Odyna. Na szczęście nie muszę. Ragnarok to zrobi.
Tak? A jeśli ci powiem, że odwiedził Midgard? Był u nas. Zaoferował zawarcie rozejmu. Mówił, że nie będzie Ragnaroku.
Kłamał.
Może. Ale według przepowiedni Groły wszystko leży w rękach armii gigantów.
Giganci czekają na wojnę w Jotunheimie.
Nie. Byłem tam. Nie ma tam żadnej armii, ani gigantów. Tylko ja. W Jotunheimie poznałem prawdę. Moja matka była ostatnią strażniczką gigantów. I to nie wszystko. Pojawiam się w ich przepowiedniach. Oni nazwali mnie Loki. Myślę, że mam pomóc w powstrzymaniu Odyna. Nie wiem jak. Ale giganci nie żyją, a ty nie chcesz walczyć. Więc on wygra. Czemu nie łączymy sił? Przecież możesz nam pomóc!
Daleko mi! Do pełni sił!
Dobrze. Dobrze. Jest z nami Tyr. Gdybyście porozmawiali.
Tyr żyje?
Tak. Był w Svartalfheimie.
Niemożliwe. 9 światów jest zamkniętych.
Nie. Otworzyliśmy bramy. Nie wiemy tylko, gdzie iść. Ale jeśli zaczniemy współpracować...
Dość. Dość! Odejdź stąd. Idź i nigdy nie wracaj. Idź, zanim zmienię zdanie. I nie oczekuj takiej łaski dla swojego ojca.
No, z tym nic nie można zrobić. Jedziemy na górę.
I to co, trzeba wracać do Sindriego i do domu.
Dobra. Nie zabiła mnie. Ale nie dostałem odpowiedzi. Czyli to wszystko była jedna wielka strata czasu. Ale Sindri nigdy się o tym nie dowie. Dobrze, że lubię się wspinać.
To co, wracamy do Sindriego.
Alfa!
O, chwała Emirowi. Jesteś cały. Jak poszło? Zacząłem już podejrzewać.
Sindri, mówiłem, że dam sobie radę. Ale ona nam nie pomoże.
Gdzie twój naszyjnik?
Ha? A, po dłuższym namyśle pozbyłem się go.
Zabrała ci go, prawda? Wygląda na to, że miałeś dobry dzień. I jak? Przekonałeś się, że chaos ci służy?
Szykuje się kolejna walka.
Właśnie to naprawiłem! Ha, chwilę! Ha, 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 ha!
Alfa!
Sorry! O, niedobrze!
Alfa!
Później go naprawię. Chodźmy stąd, zanim coś innego spróbuje nas załatwić.
No, dobra myśl.
Nie chcę ci psuć humoru, ale czy powiemy o tym twojemu ojcu? W końcu wyjawiłeś prawdę, nie?
Nie ma mowy. Zabiję cię.
No tak. Wiesz, skoro już mowa o wyjawianiu prawdy, chciałbym się ciebie poradzić. Jest jedna sprawa, którą od dawna ukrywam przed bratem. Ha! Opowiem ci w drodze powrotnej. Chodźmy. O! Ha!
Oho. A, to tylko żyćko można było zdobyć.
Ach, czy one kiedyś odpuszczą? Walgili! Alfa!
Ała! Nie krwawisz zbyt mocno, co?
Po kolejnej walce już zawracamy. No tego nie możemy jako Atreus. Więc to trzeba będzie wrócić jako Kratos. O ile można. Kurde, on jest szybszy. Wyścig.
Serio? Teraz? Alfa!
Daj mi chwilę!
W każdym razie dobrze postąpiłeś. Uratowałeś Broka, a ja sprawiam problemy.
Nie. Dokonałem wyboru. Chociaż nie miałem do tego prawa.
Jak to dokonałeś wyboru?
Nie chciałem być sam. Kiedy inne krasnoludy go zobaczyły, zaczęły nas unikać. Więc odeszliśmy. Zamieszkaliśmy gdzie indziej.
No wiesz, przeszłości nie zmienisz, ale masz wpływ na to, co będzie dalej. Wracajmy, zanim ojciec się obudzi.
To najlepszy pomysł, na jaki dziś wpadłeś. Tre.
Tre?
To... A zamknij się.
To, o czym Sindri mówił, to jest to, nie wiem, dlaczego się to nie wyświetliło, ale Brok umarł. Sindri go do Alfheimu chyba poszedł? Tak, do Alfheimu, światło Alfheimu. I go ożywił, nie mówiąc mu o tym.
Czyli nie mogę nadać ci ksywki?
To była ksywka?
Ach, nieważne, Lok. Nie, jeszcze gorzej. Ach, właśnie do mnie dotarło. W porządku.
A chcesz strzału?
Ruszamy?
No idziemy.
Nie znoszę wracać z pustymi rękami. Tyr okazał się porażką, więc chciałem przynajmniej...
Nie zapędzaj się, mały Jotunie. Tyr nie spełnił twoich oczekiwań, ale nazywać go porażką? Ocaliliście go przed straszliwym losem. To wielki wyczyn. Jest szansa, że jeszcze nam pomoże.
Może, ale ojcu wkrótce skończy się cierpliwość. Pewnie już wybrał dla nas następną kryjówkę.
W takim razie nie pogarszajmy sprawy i nie dajmy się złapać. Jak będziemy na miejscu, zatrę ślady użycia bramy i wrócę tylnym wejściem. A ty zachowuj się naturalnie. Tylko bądź szybki. O! Ha.
Mamy przejście.
Leć, leć, leć.
To ryzyko w ogóle mnie nie martwi. Ale skąd wiesz, że to właściwa ścieżka?
Wierzę w ich mądrość, a to prawie tak, jakby nam to powiedzieli.
Masz pewność, że giganci nie chcieliby wojny?
Wiem, że byli mądrzy, a to idzie w parze z pokojowym nastawieniem.
Braciszek! Mówiłem, że przyjdzie.
Atreusie, gdzie byłeś?
Siku.
Wszyscy głodni?
Ja tak.
Wy też się tak wyspaliście? Zaraz zejdę.
Czy to kiełbasa?
Dobra, Polska.
Tak.
Polska kiełbasa.
Lepiej wspominam jedzenie.
Może sam chciałbyś spróbować coś przyrządzić?
Zgadzam się.
Co?
Atreusie, układamy plan.
O, to co dalej?
Alfheim, dom elfów.
Alfheim? Nie znosisz go. Chcesz tam mieszkać?
Mieszkać? Chcę tam zdobyć odpowiedzi.
Ołtarz Groy, chłopcze. Podobno go znaleźliście.
Groły? Strażniczki? O, może odkryję tam jakiś sekret.
Ano, kto zna więcej sekretów niż wieszczka?
Myślałem, że... Nieważne. Fajnie. Alfheim.
Ej, nie zapomnij tego, co cię tam zabierze.
Wiecie co? Zbuduję większy stół.
Więcej dla mnie.
Jaki obiad.
Czy kilka lat temu pomyśleliście, że Kratos będzie jeść obiad?
Ty, że naprawdę chcesz z nami iść?
Chcę. Czekam na wasz znak. Czy raczej na znak twojego ojca. Jeśli moja wiedza może ułatwić wam zdobycie odpowiedzi, to przynajmniej tak się wam odwdzięczę. Poza tym myślę, że widok światła Alfheimu dobrze mi zrobi.
To elfie światło to zajebisty towar.
<laughs> Można jakoś wstać? Aha.
A kto wpadł na ten plan?
Czyli Alfheim.
A, Mimir, oczywiście. Pytałem, jak mnie odnaleźliście, a on opowiedział mi o przepowiedniach wewnątrz ołtarzy Jotunów. Fascynujące.
Potem zaczęliśmy wyliczać pozostałe ołtarze. I twój ojciec przypomniał sobie o ołtarzu Groi przy Świątyni Światła. A kiedy okazało się, że możemy się tam udać, plan jakby sam nam się objawił.
Trudno dotrzymać kroku najmądrzejszemu z ludzi, nawet kiedy nie ma nóg. Wybacz grubiański żart. Zawsze lubiłem nasze rozmowy.
Ano, dobrze cię widzieć wolnego, przyjacielu.
To na tyle. O, Brok... A, Sindri. Coś można?
Naprawdę to zrobił. Tyr naprawdę spał w schowku na miotły. To normalne wśród takich wielkoludów jak wy, czy tylko wśród tych, którzy spędzili lata w zamknięciu?
Brak odpowiedzi.
Brok, tobie też jestem wdzięczny. Nie zasługuję na taki strój.
Pewnie, że. Wiesz, wspominałem o tym, stary Brok musiał oddać gospodarzowi, żeby zdobyć nasiono Yggdrasilu.
Żaden z niego gospodarz!
Świecące węgle. Tego nie mam. Pancerz. Rozrodzone węgle 20 aż. Dobra, na razie zostawimy. Pozbieramy, zobaczymy.
Za tobą.
Za chwilę dołączę do was przy bramie.
Lecimy.
Przepraszam bardzo. Czy mógłbym się panu przyjrzeć? To zajmie tylko minutkę. Wielkie nieba, cóż za umięśnione ciało! Zdolne do całego wachlarza odrażających aktów przemocy, jak mniemam.
Co to ma znaczyć?
To zapewne wiewiórka z drzewa świata.
Ten apetyczny aromat. Czyżby... Przepraszam najmocniej.
A tak, pyszna żywica. Smak orzechów z nutką kałamarnicy.
Nie.
Nie każdy może być kulinarnym odkrywcą.
Czekaj, skoro jesteś Ratatoskiem, dlaczego wyglądasz inaczej niż zwykle?
To długa historia. Ale zgadza się. Otóż jestem Ratatoskiem. A ten, którego zdążyliście już poznać, to zaledwie jedno z moich wcieleń. I w dodatku wyjątkowo paskudne. Różnimy się tak bardzo, że to w zasadzie już zupełnie inna wiewiórka. A propos, Zgryźliwku, może wyjdziesz i się przywitasz? Spierdalaj, nie mam czasu! Można się było tego po nim spodziewać. Tak czy siak, skoro już wyczyściłem całą żywicę, chcesz odzyskać nasiono?
To nasiono?
Tak jest. Konkretniej nasiono Yggdrasilu. Odkąd krasnoludy zastosowały swoją małą sztuczkę, żeby dostać się do nowych światów z mojego drzewa, trzeba mieć nasiona.
<laughs> Twojego drzewa?
Owszem, mojego. Chodźcie, pokażę wam.
A, to dlatego pan Brok potrzebował nasiona Alfheimu. Domyślam się, że macie bardzo ważne sprawy.
No dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku.